Siemano ludziska, tutaj Loczek, witam na moim kanale. I co? Zajebiste mam intro, nie? <laughs> Dobra, mam dzisiaj dla was koda czwóreczkę na mapie Wok, Gok, Mok, chuj wie co to jest, nie wiem. Pierwszy raz w życiu gram na tej mapie, bo w koda czwórkę na dobrą sprawę w ogóle nie grałem. Dla wielu może jest to gra klasyczna, jednak ja się muszę przyznać. <laughs> Zacząłem od MW2. Jakieś 2 miesiące po premierze tą gierkę, znaczy mówię MW2 zdobyłem. No i wkręciło się, że zacząłem grać na multi. Wcześniejszą grą na multi przed MW2 był dla mnie po prostu Killzone 2 na konsoli PlayStation 3, tak samo jak MW2 na PlayStation 3. Co tam? Aha. MW2 było dla mnie grą przełomową, która sprawiła, że naprawdę zacząłem na poważnie grać w multi. Spędziłem z tą grą 15 dni grania, to jest naprawdę sporo, jak na moje warunki, które mogę grać. A w Killzone miałem tych dni 2. A gra wyszła w 2009 roku i to gdzieś na początku, gdzieś w lutym. A wcześniej byłem zapalonym singlowcem. Z singlem grałem, nie singlem. Grałem tylko gierki, no gierki na single i no i wtedy mnie tylko interesowały trofea, tak na dobrą sprawę. Co może świadczyć to, co pozostałość po tym, bo już od dawna mam je w dupie, ale zostało mi prawie 1700 trofeów, 11 platyn. Dobra, nieważne. Chciałem powiedzieć wam, na pewno oczekujecie, kto wygrał konkurs. Powiem to w pewnej części filmiku, tak, żebym ja też na tym skorzystał. No, żebyście, powiedzmy, obejrzeli cały filmik. Używam tutaj MP5 z pewną ręką i z mocą obalającą, bo innych perków na razie nie mam, bo mam, nie wiem, 9 level miałem w tym meczu. Ja powiem wam tak. Losowałem, pokażę wam może w jakimś filmiku, kiedy to losowałem, bo uwieczniłem to. Losowałem, wpisywałem w program od 1 do ileś tam komentarzy i klikam, patrzę na osobę, a ta osoba nie dała do ulubionych filmu. I dupa, nie ma mapki. A już i znalazłem użytkownika, który dał to wszystko do ulubionych. I to, co ktoś ostatnio mnie pytał, no niedawno właśnie, dzisiaj chyba na kanale dostałem pytanie, co to za laskę mam na awatarze. Jest to aktorka porno. Porno aktorka, tak, porno, Nessa Devil, Czeszka, jednak zawsze Czeszki są cudne.
Zresztą wszystkie Słowianki są cudne. Ona się jeszcze raz przypomina, Nessa Devil nazywa. Ktoś, kto ogląda te filmy. Ja czasami też sobie lubię pooglądać takie filmy. Więc powiem wam, że się nazywa Nessa Devil. No w tym meczu mam strasznie dużo takich multikilli. Multikill takie 3-4 osoby i... Jep, dupa, dead. Ale tu się przyjrzyjcie, tu jest moc. Tu jest moc. No nie, nie tutaj. Ale dobra, <laughs> taki spaliłem trochę, ale tym airstrike'iem była moc naprawdę bardzo ładnie. A więc dobra, już nie będę trzymał w tym nagrodę mapki, mapki najnowszą. PS Store już działa od dzisiaj, czy tam od wczoraj. I tą nagrodę mapki otrzymuje użytkownik Unique Track. Wie, że dostał, bo dostał wiadomość prywatną już dzisiaj rano. Ła! Tutaj ładny nalot. 5 chyba skosiłem, no. A więc dobra, co mogę powiedzieć o kodzie czwórce? Z tego co zauważyłem, to już wszyscy prawie co pozostali w tej grze. Znaczy nie wszyscy, po prostu bardzo dużo osób gra już snajperką. Co mi w sumie nie przeszkadza, bo sam nią lubię grać. I zapamiętajcie jedno, ludziska, moja zasada, liczy się fun, nie liczą się statystyki. Bo można grać te statystyki, ale to jest nudne. Bardzo nudne. I pamiętajmy, że podstawową rzeczą, najważniejszą rzeczą w grze jest to, żeby był fun. Fun jest najważniejszy. Więc walcie statystyki, nie patrzcie na te statystyki, tylko bawcie się grą. Jeżeli kogoś kręci granie snajpą, zostawcie go, jeżeli wam to przeszkadza. Jeżeli nie, to Jezu, wasz problem, może po prostu wyjdźcie z takiego lobby, no. Ja powiem wam, że jednak no, potrafię coś tam ogarnąć. No nie chwalę się, że... Ale nie chwalę się, że jakoś tak dobrze, prawda? Jak chcę grać bronią, to po prostu nią gram. Jak chcę się bawić, to się bawię. I pamiętajcie, nie zapominajcie o tym, że fun z gry jest najważniejszy. Więc jak chcecie bawić się nożem, to się bawcie tylko nożem w tym meczu i róbcie co chcecie. To jest wasz interes, więc <laughs> róbcie co chcecie. To był Loczek. Mam nadzieję, że mecz wam się podobał. Ja pozdrawiam, zapraszam do subskrypcji i komentowania. Pozdro!